Microsoft wypuścił nowego, można chyba to tak powiedzieć, agenta AI, który nazywa się Dragon Copilot. To jest taki agent, który przeznaczony jest do medycyny i pomaga w automatyzacji pracy klinicznej w czasie rzeczywistym, to znaczy, że jest w stanie słuchać, notować i podsumowywać pracę kliniczną. No i Microsoft obiecuje, że to zmniejsza pracę potrzebną na dokumentację o 65%. Takie zastosowanie agentów pozwoli szybciej wprowadzać różne pomysły na rynek, to znaczy na przykład nowe leki czy nowe odkrycia w dziedzinie chemii, bo zawsze takie odkrycia czy nowe produkty wymagają dużej dokumentacji, więc Microsoft ma na to odpowiedź, więc widzimy, że Microsoft jak zwykle stosuje strategię biznesową taką, że idzie do enterprise'u, to znaczy, że wymyśla jakieś produkty dla klientów enterprise, którzy będą w stanie zapłacić za nie bardzo duże pieniądze. Więc trochę już nam też na rynku się tworzy, powiedzmy, podział tego, jak te poszczególne firmy, które przodują w rozwoju AI, w jaki sposób będą monetyzowały swoje produkty i wydaje mi się, że Microsoft w tym kierunku idzie, bo też wypuszczają Copilota dla sprzedawców, który ma pomagać w procesie sprzedaży. Więc bardzo ciekawe.